Śmierdzą. Nie. Siema, jestem Marek, witam Was w kolejnym odcinku Drogie vs Tanie. Przeanalizowałem Wasze komentarze i było najwięcej komentarzy z prośbą o to, abym do następnego Drogie vs Tanie wziął chipsy. Dlatego właśnie na moim stole leży 7 opakowań różnych chipsów. Chciałbym w tym miejscu zaznaczyć, że nigdy nie próbowałem takich produktów ziemniaczanych. Po prostu ziemniaki zawsze kojarzyły mi się z taką niską biedą. Po prostu to nie są moje klimaty. Ale postanowiłem, że poświęcę się na potrzeby tego filmu, abyście mogli poznać moją opinię, co sądzę o takich produktach. A więc tak, przejdźmy do wartości. Złoty 50 za 100 gram, dalej 2 zł za 100 gram, 3 zł za 100 gram, te w czerwonym opakowaniu 4 zł, 5 zł za 100 gram. Dalej zaczynają się produkty bardziej ekskluzywne, które w sumie mógłbym jeść. Te w białym opakowaniu kosztują 30 zł za 100 gram, a te ostatnie, najbardziej ekskluzywne z tej listy, 100 zł za 100 gram. Zapraszam do oglądania. Jeżeli zasubskrybujecie mój kanał i uznam, że weszło wystarczająco dużo subskrypcji, to w następnym filmie Drogie vs Tanie wystąpi mój kiciuś, który oceni jedzenie dla zwierząt. Więc tak, za chwilę nadejdzie historyczny moment, bo spróbuję po raz pierwszy produktu chipsy. Jest jeszcze jedna kwestia, ponieważ nie za bardzo wiem, jak to się je. Niektórzy jedzą to rękoma, ale z kolei to jest troszeczkę niekulturalne, bo jednak chipsy są strasznie tłuste, dlatego ja spróbuję sztućcami. Jak cywilizowany człowiek. Szczerze mówiąc, jestem troszeczkę zdziwiony. Myślałem, że to będzie smakować troszeczkę gorzej. Nie jest źle, jednakże są strasznie tłuste. Mógłbym zjeść 2-3, ale nie więcej. Dałbym ocenę 5 na 10. Te są troszeczkę droższe od poprzednich. Zobaczymy, jak smakują. Nie mogę tego jeść. Jakie to jest niedobre. Ja tutaj czuję samą mąkę. I sól. To jest strasznie słone. Miały być tutaj jeszcze jakieś produkty ziemniaczane. A ja tutaj czuję samą mąkę. Naprawdę, sama mąka. To jest ohydne. Nie mogę tego jeść. 2 na 10. Tutaj może być ciekawie, bo te chipsy kosztują 30 zł za 100 gram, więc jest to jednak produkt ekskluzywny.
Te są dobre. A wiecie dlaczego? Bo ten smak już znam. To są trufle. Jednakże w połączeniu z ziemniakami, które również znajdują się w tych chipsach i które próbowałem wcześniej, dlatego znam ten smak, to niestety nie jestem w stanie wystawić wysokiej oceny. Także za te ziemniaki, które są tu dodane, daję 7,5 na 10. Te mają zupełnie inny kształt, także jestem aż ciekawy smaku. Chodzi o to, że ja po prostu nie lubię keczupu. Znaczy ja wiedziałem, że one są keczupowe, ale nie spodziewałem się, że ten smak będzie aż tak intensywny. Może dla kogoś, kto lubi, byłyby w porządku, ale jednak ja nie lubię keczupu, także to nie są dla mnie. Chipsy same w sobie nie są złe, ale do mnie jednak nie przemawiają, ze względu na ten zbyt intensywny smak. Śmierdzą. Nie. Nie będę jadł czegoś, co śmierdzi. Jakie to jest ohydne. Jak ja mam ciężkie życie, że ja muszę w ogóle takie coś nagrywać. Jak ja się poświęcam dla tych filmów, bo nawet sobie z tego sprawy nie zdajecie. Ja już mam dosyć tych biednych produktów. Ja po prostu nie jestem do takiego czegoś przyzwyczajony. I jeszcze mi każecie jeść jakieś chipsy. To w ogóle wszystkie są ohydne. To nie są moje klimaty. Ja nie mogę takich rzeczy jeść. Ja mam naprawdę straszne życie. Ja się zbyt poświęcam. A wy tego w ogóle nie doceniacie. O. Na szczęście te są już ostatnie. I tak w ogóle to nie są stricte chipsy, bo jest to suszona szynka w formie chipsów. Kosztuje 100 zł za 100 gram, także myślę, że byłbym w stanie to zjeść. Ale o tym przekonam się za chwilę.
Teraz już całkiem szczerze. Da się zjeść. Jednakże wyczuwam tutaj szynkę z niższej półki. No tak, w granicach tolerancji. Dałbym ocenę 6,5 na 10. Podsumowując, chipsy są niedobre, ale jeżeli już tak bardzo chcecie jeść te ziemniaki, to polecałbym te z nutką trufli. A jeżeli szukacie jakiejś innej przegryzki, to wybierzcie suszoną szynkę, którą w miarę da się jeść. W komentarzu pod tym filmem piszcie propozycje do następnych filmów serii Drogie vs Tanie i prosiłbym, abyście nie dawali takiego czegoś jak chipsy, bo mam już po prostu dosyć. Zobaczcie również moje poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o łapce w górę oraz subskrypcji. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. Do zobaczenia.